Życie wciąż przynosi mi wyzwania, ciągła pogoń, walka, starania, ciągłe problemy, wielkie jak góry. Idę drogą, w której same dziury, zmartwienia, o nie ciągle się potykam, pytam, nie słyszę odpowiedzi, więc znikam. Zamykam drzwi, szlocham po cichu, po cichutku, łzy płyną pomalutku, schowany za smutkami, oto ja żyję między wami. Jestem ogniem i wodą, tarczą i szkodą, burzą z piorunami, oto ja niczym wiatr w pogoni za marzeniami. Jeśli nie pozwolę ci, to nie zobaczysz mnie, bo pojawiam się tylko w śnie, bo tak naprawdę nie ma mnie. Jestem muzyką, co unosi się. Jestem muzyką, którą unosi noc. Możesz zawinąć się w nią jak jesienią w koc. Możesz nią upić się i chodzić jak pijany. To stan niespotykany, każdy z nas doświadczany jest, dotykany przez cierpienie. Choćbym chciał, to tego nie zmienię. Choćbym chciał być kimś innym, to nie mogę. Jestem kim jestem, łaski nie wymogę. Ona jest za darmo, choć wymaga wyrzeczenia się tego wszystkiego, co jest złe. Ludzie wciąż mówią opamiętaj się. Ludzie wciąż mówią Boga nie ma, nie. A ja nie chcę żyć bez nadziei, nie chcę żyć bez mojej wiary. Nie chcę, by ciążyła śmierci trwoga. Ja nie chcę żyć bez Boga. Jak jeleń pragnie wód płynących, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja pragnie Boga, Boga żywego. Kiedyż przyjdę i ukażę się przed obliczem Wszechmogącego. Łzy moje są mi chlebem we dnie i w nocy, gdy diabeł kroczy i pyta, gdzie ten Bóg twój jest. Zaciskam zęby, wiem, że to test. Życie to walka, tak to jest. Czemu rozpaczasz, duszo moja, czemu drżysz we mnie? Ufaj Bogu, gdyż jeszcze sławić Go będę. On jest zbawieniem moim, Bogiem moim, moim ukojeniem, moją ucieczką przed cierpieniem. Dusza moja smutkiem okryła się do snu. Po co ja tu, czemu jestem tu? Po wszechświecie ciemnych wód płynie rym. Wiem, że jestem dzieckiem Twym. Głębina przyzywa głębinę w odgłosie wodospadów Twoich. Wszystkie nawałnice i fale Twoje przeszły, dotykając oczu moich. Za dnia wyznacza Pan łaskę swoją, a w nocy śpiewam mu pieśń uwielbienia moją. Mówię do Boga: skało moja, dlaczego zapomniałeś o mnie? Dlaczego posępny chodzę, wciąż brodzę, a nieprzyjaciel dręczy mnie? O co w tym chodzi i co tu dzieje się? Jest mi tak, jakby kruszono mi kości, gdy mnie lżą wrogowie moi, co pochodzą z nicości. Mówiąc do mnie co dzień: gdzie jest Bóg twój, gdzie On jest? Bo to jest wojna, tak to jest. Czemu rozpaczasz, duszo moja, i czemu drżysz we mnie? Ufaj Bogu, gdyż jeszcze sławić Go będę. On jest zbawieniem moim, modlę się o męstwo, by dotrwać do końca i odnieść zwycięstwo. Ja odniosę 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 zwycięstwo. Słyszysz, diable? Ja odniosę zwycięstwo. W imieniu Jezusa.